Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Nauka korzystania z hamulca postojowego jest integralną częścią procesu nauczania w szkołach jazdy. Jednak gdy przychodzi do praktyki, większość kierowców nawet nie pamięta o istnieniu tej dodatkowej funkcji bezpieczeństwa, woląc naprawić swój samochód, włączając pierwszy bieg. Zasadniczo na niewielkich pochyłościach jest to całkiem skuteczna metoda, nie wspominając o płaskich poziomych platformach. Jest jednak mało prawdopodobne, by znalazł się choć jeden kierowca, który choć raz nie zapomniał przy włączaniu zapłonu, że jego samochód nie jest na biegu neutralnym. I dobrze, jeśli takie przypadki kończą się po prostu niespodziewanym szarpnięciem. Co jednak, gdy kilkadziesiąt centymetrów przed nami znajduje się inny samochód lub NP słup oświetleniowy? Należy zauważyć, że takie sytuacje nie należą do rzadkości, więc nawyk zaciskania dźwigni hamulca ręcznego nie jest wcale przesadny. Ale niestety zbyt częste używanie hamulca postojowego, a także szereg innych przyczyn, które dziś omówimy, może powodować spadek skuteczności hamowania. W takich przypadkach niekoniecznie trzeba kupować nową linkę, prawdopodobnie wystarczy regulacja hamulca ręcznego, która z dużym prawdopodobieństwem rozwiąże wszelkie problemy. Funkcje hamulca postojowego. Już sama nazwa tego mechanizmu mówi o jego przeznaczeniu: blokowanie kół w celu zapewnienia ich unieruchomienia względem kierunku ruchu postępowego samochodu, w tym przypadku parkowania samochodu na powierzchniach o nachyleniu. Wymieńmy główne funkcje hamulca ręcznego: zapewnienie unieruchomienia samochodu podczas parkowania na powierzchniach poziomych i pochyłych. Średnik wspomaganie głównego układu hamulcowego samochodu podczas hamowania awaryjnego, wykonywanie manewrów, gdy pojazd jest w ruchu, jeśli posiadasz odpowiednie umiejętności, wymiana hamulca głównego w przypadku awarii hamulca. Oczywiście nie wolno nadużywać hamulca ręcznego, tj. używać go jako zamiennika lub uzupełnienia głównego mechanizmu hamulcowego. W końcu jego głównym zadaniem jest zabezpieczenie maszyny podczas postoju. Należy zauważyć, że napięta linka nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem. Próba hamowania hamulcem ręcznym, gdy samochód jest w ruchu, może doprowadzić do poślizgu. Rozważmy urządzenie hamulca postojowego i zasady jego działania. ST składa się z trzech względnie niezależnych bloków: napęd mechaniczny, jednostka sterująca, siłownika. Napęd to metalowa linka, która biegnie od klamki hamulca ręcznego do siłowników. To właśnie ta linka przenosi siłę pochodzącą z zaciskania dźwigni na klocki hamulcowe. W tym przypadku regulacja hamulca ręcznego, a raczej stopnia jego napięcia, odbywa się za pomocą wahacza, który odpowiada również za podział sił na każde z kół. Te same klocki hamulcowe działają jako urządzenie uruchamiające, które są również aktywowane przez naciśnięcie pedału hamulca. Jest to wykonane ze względu na uproszczenie układu hamulcowego, dla którego niezawodność jest jednym z najważniejszych czynników. Znacznie łatwiejsze jest również utrzymanie pojazdu z częściowo połączonym mechanizmem hamulcowym. Hamulec postojowy jest aktywowany za pomocą dźwigni zamontowanej w kabinie pasażerskiej w pobliżu tunelu środkowego. Jest ona wyposażona w zapadkę, która napina linkę do wymaganej wartości. Podczas zaciągania sprawnego hamulca ręcznego na desce rozdzielczej zapali się osobna kontrolka sygnalizująca, że samochód jest zahamowany. W niektórych modelach samochodów, przy próbie rozpoczęcia jazdy z włączonym hamulcem postojowym, kierowca zostanie ostrzeżony sygnałem dźwiękowym, co praktycznie eliminuje możliwość rozciągnięcia linki z powodu zapomnienia właściciela samochodu. Przeczytaj również, jak wyregulować prędkość biegu jałowego na wtryskiwaczu i gaźniku. Diagnostyka hamulca ręcznego. Przeprowadzanie kontroli sprawności hamulca postojowego powinno odbywać się w odstępach raz na miesiąc. Niektórzy producenci samochodów skupiają się na wskaźniku przebiegu co 20 do 30 tysięcy kilometrów. Jeśli czujesz, że skuteczność unieruchamiania samochodu za pomocą hamulca ręcznego spadła, nie ma potrzeby czekać na zalecany okres serwisowania hamulca ręcznego. Istnieją dwie popularne metody diagnozowania stanu hamulca ręcznego. Pierwsza metoda wymaga umieszczenia pojazdu na odpowiednio stromym zboczu, o nachyleniu 15 stopni lub większym, i dokręcenia dźwigni do ostatniego ustawienia zapadki. Jeśli samochód jest powstrzymywany przed samoistnym ruchem przez grawitację, wszystko jest w porządku. Jeśli nie, oczywiste jest, że stracił wymaganą od niego skuteczność hamowania i należy natychmiast wyeliminować przyczynę niepełnego działania hamulca ręcznego poprzez późniejszą regulację lub naprawę mechanizmu. Druga metoda nie wymaga wzniesienia. Kontrola może i powinna być przeprowadzona na poziomej powierzchni. W tym celu należy dokręcić dźwignię do oporu, uruchomić silnik, włączyć niższy bieg, ściśle mówiąc, pierwszy, i zacząć powoli i równomiernie zwalniać pedał sprzęgła. Jeśli hamulec ręczny jest w pełni sprawny, samochód lekko szarpnie, ale zgaśnie. W przeciwnym razie zacznie się poruszać, być może z mniejszą prędkością niż zwykle. Konieczne będzie również naprężenie linki hamulca ręcznego. Zauważalne zmniejszenie skuteczności blokowania kół przez hamulec ręczny może być spowodowane następującymi przyczynami: poluzowanie naciągu linki hamulca, charakterystyczne dla długotrwałego użytkowania pojazdu bez serwisowania ST, a także nadużywania hamulca postojowego. Gdy pojazd jest w ruchu, zużycie klocków hamulcowych wykracza poza normalne granice, szczelina między szczękami a bębnem jest zwiększona. Jak widać, sam hamulec ręczny nie zawsze jest odpowiedzialny za niewystarczającą skuteczność hamowania. Wymieńmy przypadki, w których wymagana jest jego regulacja. Po każdej wymianie klocków, jeśli przeprowadzono prace związane z regulacją klocków hamulcowych, podczas wymiany tarcz slash bębnów hamulcowych, jeśli swobodny ruch dźwigni ST zwiększył się do tego stopnia, że blokuje ona wszystkie zęby aż do 10. zęba, po wymianie linki i slash lub innych elementów siłownika hamulca ręcznego. Zasadniczo operacja regulacji naciągu linki nie jest trudna, a jeśli nie masz czasu ani ochoty udać się do serwisu samochodowego, możesz wykonać ją samodzielnie, nawet jeśli nie masz umiejętności wykonywania takich prac. Istnieją jednak pewne obiektywne trudności. Są one związane z faktem, że taka operacja powinna być przeprowadzona z zachowaniem środków bezpieczeństwa, ponieważ wymagany jest pełny dostęp do podwozia maszyny. Przed wykonaniem regulacji nie będzie nierozsądne zajrzenie do instrukcji obsługi w celu zapoznania się z cechami konstrukcyjnymi hamulca postojowego w jego części napędowej. Część przygotowawcza. Przed przystąpieniem do regulacji stopnia naprężenia linki hamulca ręcznego należy zaopatrzyć się w następujące narzędzia i materiały. Dwukropek grzechotka i klucz kątowy, zwykle klucz 13 mm, ale zależy to od konkretnej konstrukcji, smar typu WD-40, przedłużacz z lampą, jeśli oświetlenie podwozia samochodu będzie niewystarczające. Przeczytaj również, regulacja gaźnika K151 własnymi rękami. Prace powinny być wykonywane na podnośniku kozłach, zrobią i inspekcji PIT, który jest wyposażony w wielu warsztatach. W skrajnych przypadkach można podnieść tył samochodu i umieścić go na podkładkach. Należy zauważyć, że niektóre modele samochodów mają regulację hamulca ręcznego bezpośrednio z kabiny, więc ten punkt powinien być określony. Jeśli zapewniony jest dostęp do dolnej części samochodu, należy upewnić się, że niedziałanie ST nie jest spowodowane zakleszczeniem linki z powodu zabrudzenia i innych przedmiotów dostających się na jej powierzchnię. W takim przypadku wystarczy po prostu wyczyścić przewód, a następnie go nasmarować. I jeszcze jeden niuans. Do regulacji można przystąpić tylko wtedy, gdy stan techniczny linki, klocków i mechanizmu napędowego jest zadowalający, sprawny. Jak samodzielnie dokręcić hamulec ręczny? Jeśli podczas kontroli linki zauważysz uszkodzenia, pęknięcia, przerwy i inne zauważalne wady, taki mechanizm napędowy powinien zostać całkowicie wymieniony. Najczęściej jednak niewystarczająca skuteczność hamowania hamulcem postojowym jest spowodowana luźną linką. Każdy doświadczony kierowca dobrze wie, jak dokręcić linkę hamulca ręcznego, ale dla tych, którzy stoją przed tym zadaniem po raz pierwszy, obiektywne trudności nie powinny się pojawić. Należy pamiętać, że sprawdzenie wyników regulacji nie jest trudne, ale lepiej jest mieć asystenta. Jeśli dźwignia ST jest dokręcona o 5 do 6 kliknięć, jest to normalne. Jeśli dźwignia jest dokręcona o więcej, to jest oczywiście luźna. Jeśli dźwignię można dokręcić tylko o 2 do 4 kliknięcia, oznacza to nadmierne naprężenie kabla, co również jest obarczone dużymi kłopotami. Podczas wykonywania tej procedury należy więc kierować się optymalną liczbą zębów zapadki. Istotą regulacji naciągu linki, niezależnie od cech konstrukcji ST, jest zmiana wielkości luzuru dostępnego pomiędzy tarczami hamulcowymi a okładzinami klocków. Sama regulacja odbywa się poprzez zmianę długości części roboczej linki, jej skrócenie lub wydłużenie względem punktu zacisku. Oto typowa sekwencja działań podczas samodzielnego wykonywania tej procedury: zapewnić swobodny dostęp do podwozia pojazdu, dokręcić hamulec ręczny o 2 do 3 kliknięcia, znaleźć nakrętkę blokującą mechanizmu regulacyjnego, poluzować ją za pomocą otworu w bębnie układu hamulcowego, rozpocząć dokręcanie śruby regulacyjnej, okresowo sprawdzając napięcie linki z kabiny pasażerskiej. Jeśli skok śruby nie jest wystarczający, aby napiąć linkę tak, jak powinna, należy ją całkowicie wymienić. Operacja ta jest znacznie bardziej skomplikowana, więc może być potrzebna pomoc specjalisty. Jeśli dźwignia hamulca ręcznego jest dokręcona z wymaganą siłą, osiągnęliśmy nasz cel, ale nadal konieczne jest przeprowadzenie dodatkowej kontroli poprzez próbę ręcznego obrócenia zawieszonego koła. Jeśli jest to możliwe tylko na granicy wysiłku, To wszystko jest w porządku i można dokręcić nakrętkę kontrującą. Następnie zwalniamy całkowicie dźwignię hamulca postojowego i ponownie sprawdzamy siłą mięśni rąk obrót zawieszonego koła. Nie powinno ono hamować, jeśli tak się dzieje, mamy za mocno dokręcony hamulec ręczny i konieczne jest ponowne wyregulowanie hamulca ręcznego, jego lekkie poluzowanie. Średnik opuścić samochód na ziemię, jeśli korzystaliśmy z podnośnika lub lewarka, i sprawdzić działanie ST w realnych warunkach, NP, na stromym wzniesieniu lub hamując w ruchu.